Witajcie! Zgodnie z obietnicą zapraszam Was dzisiaj do poznania korzyści związanych z zaparzaniem kwiatu chryzantemy. Kwiat chryzantemy jako surowiec leczniczy został doceniony po raz pierwszy w Chinach dwa i pół tysiąca lat temu. W Europie, zwłaszcza w Holandii, znane są wzmianki na jej temat od połowy siedemnastego wieku, ale ich rozpowszechnienie nastąpiło dopiero w wieku dziewiętnastym. Kwiat ten jest bardzo częstym składnikiem receptur ziołowych dla fitoterapeutów, jak również stosowany jest przez specjalistów parzenia herbaty jako główny jej komponent. Kwiat chryzantemy wpływa bardzo dobrze na metabolizm. Zawiera kilka rodzajów witaminy B, między innymi ryboflawinę B dwa, niacynę B trzy, cholinę B cztery oraz kwas foliowy B dziewięć. To witaminy potrzebne do prawidłowego funkcjonowania organizmu w regulacji hormonów i cyrkulacji neurotransmiterów. Ponadto chryzantema pomaga eliminować choroby chroniczne, zapobiega chorobom związanym ze stresem oksydacyjnym, czyli w depresji, nerwicy, zaburzeniach lękowych, miażdżycy, chorobach wieńcowych, udarach, chorobie Parkinsona i Alzheimera. Zawiera antyoksydanty, czyli zapobiega mutacjom komórkowym. Pomocna jest również dla wzroku. Składniki chryzantemy, beta-karoten, witamina A odpowiedzialna za wzrok, jako antyoksydant wspomaga siatkówkę oka, zapobiega światłowstrętowi, katarakcie i zwyrodnieniom plamki żółtej. Niweluje również niewyraźne widzenie. Wzmacnia także układ odpornościowy. W wysokim stężeniu zawiera witaminę C i A. Obie te witaminy są kluczowe dla systemu immunologicznego. Witamina C stymuluje produkcję białych krwinek i działa jako antyoksydant w stosunku do wolnych rodników. Chryzantema zawiera także magnez, wapń i potas, które są istotne również dla systemu odpornościowego. Ma właściwości przeciwzapalne, więc jako środek przeciwzapalny eliminuje obrzęki gardła i uspokaja płuca. Picie herbatki chryzantemowej w trakcie choroby płuc jest bardzo mądrym posunięciem, ponieważ chroni przed infekcją i stanami zapalnymi. Stosowana może być przy zaczerwienionych oczach, jak również przy ich suchości. Redukuje również ból głowy, czyli działa przeciwmigrenowo również. Właściwości opóźniające procesy starzenia to też specyfika kwiatu chryzantemy. Znaczna ilość beta-karotenu w chryzantemie, która współtworzy witaminę A, zachowuje się jako antyoksydant, eliminuje stres oksydacyjny i uszkodzone komórki w całym ciele. Stosowana skutecznie do miejscowego przemywania skóry zapobiega stanom zapalnym skóry, koi łuszczycę, egzemę, atopowe zapalenie skóry i inne zaczerwienienia i podrażnienia.
Chryzantema wspiera również zdrowie serca, obniża ciśnienie krwi, a także obniża poziom cholesterolu. Jest długoterminowym środkiem zapobiegawczym schorzeń sercowo-naczyniowych, takich jak zawały serca, udary czy miażdżyca. Zawartość potasu rozszerza naczynia krwionośne, działa kojąco i uspokajająco na układ nerwowy, reguluje oraz usuwa stres hormonalny z poziomu krwi. Zapobiega także osteoporozie. Opcjonalnie podawać ją można z jagodą goi. Przepłukujemy kwiaty w zimnej wodzie, następnie susz mokry zalewamy wrzątkiem i zostawiamy na pięć do dziesięciu minut. Można ów herbatkę dosłodzić miodem, podawać ciepłą lub schłodzoną do temperatury pokojowej. Zwykle używamy jej w proporcjach trzydzieści gram chryzantemy, łyżka miodu, jeden litr wody. Zaparzamy i czekamy spokojnie, aż ostygnie. Serdecznie zapraszam Was do zaparzania kwiatu chryzantemy. Jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej na temat rodzaju i odmiany stosowanej chryzantemy, dajcie znać w komentarzu. Spróbuję Wam szybko odpowiedzieć. Do usłyszenia!